Teraz chciałabym zaprosić działacza społecznego, publicystę, autora książki, którą chyba wszyscy znamy. Dziękuję za świńskie oczy. Jak krzywdzimy zwierzęta, wydanej w dwa tysiące osiemnastym roku. Weganin od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Pan Dariusz Gzyra, zapraszam.
Ja nie wiem, czy trzeba, cześć w ogóle, czy trzeba cokolwiek mówić po tym przemówieniu tej małej osoby młodej, małej, wielkiej osoby w ogóle. Czuję, że cokolwiek bym nie powiedział, to będzie już za dużo, bo już wszystko zostało powiedziane w najpiękniejszy możliwy sposób, bez żadnej cholernej kartki, bez żadnych naleciałości pięćdziesięcioletniego życia, takie jak, jak jest moje. Po prostu świeża, piękna, młoda, mądra, wrażliwa krew, która prosto z serca powiedziała coś, na co wszyscy czekamy. To jest po prostu niesamowite. Ja miałem łzy w oczach i stałem przy Karolinie i obaj, no jak, jak dzieci po prostu beczeliśmy. Najnormalniej w świecie. Jesteś niesamowita, gdziekolwiek jesteś młoda osoba wspaniała, kocham cię naprawdę, jesteś piękna. Słuchajcie, ten ruch prozwierzęcy jest naprawdę niezwykły. Nie dajcie sobie nigdy wmówić, że jesteście czymś marginalnym, czymś nieznaczącym, jakimś czymś dziwnym, na jakiejś normalności, na jakiejś tkance społecznej, która działa normalnie, a wy jesteście czymś obok, co próbuje w jakiś dziwny sposób nachalnie go zmienić. Jest kompletnie odwrotnie. Słuchajcie, ten ruch prozwierzęcy jest niesamowity dlatego, zauważcie, to jest bardzo ważne, my wszyscy idziemy nie w swoim imieniu. Idziemy w imieniu kogoś innego. Wyobraźcie sobie na przykład, niech to będzie marsz w obronie kobiet, w którym idą sami faceci. Przecież to niesamowity obrazek byłby, nie? Wszyscy powiedzieli, wow, faceci sami, tysiąc, dwa tysiące, dziesięć tysięcy. Dokładnie to robimy teraz. Jesteśmy tutaj w imieniu kogoś, kto sam nie może być. Ten ruch jest wyjątkowo wrażliwy, wyjątkowo wrażliwy społecznie, rozumiejący zazębianie się różnych form opresji. To właśnie wy, bo wiem, znam was, przecież setkami z was znam wszystkich od tych dwudziestu lat, powtarzają się wasze twarze na różnych akcjach. To właśnie wy jesteście na tych akcjach, które zabiegają o prawa kobiet. Dokładnie tak jest? To właśnie wy chodzicie na akcje, które, na których wskazujemy, że osoby o innej orientacji seksualnej powinny do jasnej cholery mieć normalne prawa, jak każdy inny. Czy nie tak? To właśnie wy tam chodzicie. Kiedy protestujemy przeciwko formom jakiegoś kompletnie patologicznego ultranacjonalizmu, kiedy zastanawiamy się, dlaczego nagle ulicami Warszawy mogą iść w rytm marszu jacyś ludzie dziwnie ubrani w jakieś mundury, które przypominają nam lata dwudzieste, trzydzieste zeszłego wieku, to właśnie wy stoicie tam i mówicie nie!
Nie ma na to miejsca w tym mieście i nie ma na to miejsca w ogóle w całym kraju. Jesteście niesamowici, mądrzy, wrażliwi, rozumiejący zazębiające się formy opresji. I jesteście wzorem do naśladowania dla wszystkich różnych ruchów społecznych. Ruch społeczny prozwierzęcy to jest model działania społecznego dla wszystkich ruchów współczesnych na całym świecie. Zapamiętajcie to sobie. Jesteście ważni, jesteście potrzebni, jesteście niezbędni. I jeszcze coś cholernie ważnego. Wiecie, jak ja bym nazwał ten ruch? To jest ruch osób, które odzyskały swoją wolność. I jak to rozumiem? Kiedy ostatnie badania pokazały, że ludzie niestety pomimo naszych wieloletnich działań zamierzają wciąż jeść mięso i pić mleko i korzystać z produktów zwierzęcych i robić to nawet częściej. Jedne badania, nie przejmujcie się tym, ale warto je zauważyć. To pytam, kim są właściwie ci ludzie? Czy większość ludzi naprawdę, ale uważajcie co mówię, czy naprawdę wybrali sobie ten sposób, sposób życia? Czy to jest tak, że ludzie wybierają sobie bycie nieweganinem, czy wspieranie skrajnej eksploatacji zwierząt, czy raczej po prostu ktoś ich w to wtłoczył poprzez edukację, katastrofalną edukację, na każdym właściwie etapie, poprzez systemowe zmienianie mózgów tych ludzi po to, żeby odczuwali mniej empatii, żeby nie rozumieli piękna zwierząt. Zauważcie, że większość ludzi to tak naprawdę ktoś, kto leci na totalnym autopilocie moralnym. To nie są ludzie, którzy zaglądają w siebie. To nie są ludzie, którzy mają autorefleksję. To nie są ludzie, którzy słuchają argumentów innych i często nie mają możliwości słuchać tych argumentów. I to jest dobra wiadomość dla tego ruchu. Bo gdybyśmy my próbowali walczyć z ludźmi, którzy mają z przekonania takie poglądy, byłoby znacznie trudniej. Ale my po prostu zabiegamy o ludzi, którzy są w jakiś sposób zagubieni. Pamiętajcie o tym. Ci ludzie mają ogromny potencjał zmiany. Proszę, traktujcie ich jako ludzi, którzy mają ogromny potencjał zmiany, nie jako wrogów. Bo większość z tych ludzi nie z przekonania nie jest weganami. Uwierzcie mi, że tak jest. Jest garstka takich, ale reszta to są ludzie, którzy po prostu nigdy o tym nie myśleli i w jakiś sposób kontynuują nawyki, które ktoś im na jakimś etapie życia wtłoczył. I takich ludzi znacznie łatwiej jest zmienić i to jest dobra wiadomość. I zauważcie też, że potwierdzenie tego znajdujemy w, w tym, jakich właściwie argumentów ci ludzie używają, na przykład w internecie, po to, żeby zbić nasze argumenty. Chyba wszyscy się zgodzimy, że te argumenty są bardzo mizerne. Przeważnie są naprawdę kompletnie bezsensowne. No łatwo je zbić, po prostu tam nie ma żadnego zaplecza idei. Tam nie ma nic szlachetnego, nic głębokiego. To jest po prostu nawyk. Jakaś zwykła, automatyczna reakcja. I dlatego mówię, że ten ruch prozwierzęcy, którego wy jesteście wspaniałą częścią, to jest ruch ludzi, którzy potrafili to przewalczyć.
Zacząć mieć z powrotem kontrolę nad własnym życiem i nie bać się bycia innym. To nie jest nic złego. To życie, które tego nie doświadczy, to jest stracone życie. To jest życie bez sensu, bez celu. Pamiętajcie o tym. Ja oczywiście wiem, jeszcze chwila tylko, że to, z czym my walczymy, co chcemy zmienić, czego kierunek chcemy zmienić, to przypomina, nie wiem, walec, taki walec pod kierownictwem osób, którzy mają takie w oczach takie lekkie szaleństwo, tacy nieprzytomni, tacy nierozumiejący i na tym walcu siedzą ludzie, którzy są po prostu naćpani nad konsumpcją, tak bym to nazwał, nie, nieprzytomni, niezrozumiali i ten walec jest cholernie rozpędzony i dokładnie widzimy na tym etapie, że wjeżdża w ślepą uliczkę. Zauważyliście to? Właściwie widać to już teraz każdego dnia w newsach. Zaczynamy wjeżdżać w ślepą uliczkę. I teraz w jaki sposób zatrzymać taki rozpędzony, okropny walec bezmyślności, bezrefleksyjności? Otóż jedną, jednym ze sposobów walki z czymś takim jest wyobraźnia. Wolność, którą macie, macie na początku we własnej głowie. Błagam was, nigdy nie dajcie sobie odebrać marzeń. Nie dajcie sobie odebrać wizji lepszego świata, którą macie w głowach. To jest coś, na podstawie czego później realizujecie lepszy świat. Najpierw macie tę wizję tutaj. Mieliście wizję marszu i zrobiliśmy go. Ja mam wizję przyszłorocznego marszu, który będzie dwa razy większy i zrobimy to. Ale najpierw to wszystko jest w głowie. To jest oaza wolności. I pamiętajcie, wyobraźnia jest cholernie ważna, ale wiecie co? Nie tylko sobie należy wyobrażać lepszy świat, nie tylko w świecie idei, ale w praktyce, jakby mogło wyglądać, gdyby świat przychylny zwierzętom był rzeczywiście zrealizowany. Ale również trzeba wyobrażać ten świat innym. To jest druga funkcja wyobraźni. I każdy z was jest takim zalążkiem wyobraźni lepszego świata, który wchodzi w tkankę społeczną. Gdziekolwiek, w każde wasze środowisko jesteście takim punktem, ku któremu wszyscy się skłaniają i którzy tam widzą wizję lepszego świata. Więc nieście ją ze sobą z dumą, że jesteście ważni, jesteście potrzebni, jesteście częścią najfajniejszego ruchu społecznego tego świata, który walczy z najtrudniejszym wykluczeniem, wykluczeniem totalnym. Dziękuję wam bardzo.